Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam moją gościnię Joanna Rycerz. Dzień dobry.
Miło mi bardzo. Dzień dobry.
Bardzo, bardzo mi miło również, psycholożka, anglistka i trenerka treningu umiejętności społecznych, o którym to treningu dziś będziemy, proszę Państwa, rozmawiali w naszym studiu. Czym jest właśnie taki trening umiejętności społecznej?
Trening umiejętności społecznych jest to cały zestaw zajęć dedykowanych dla dzieci ze spektrum autyzmu, z ADHD, z trudnościami emocjonalnymi, ale również dla dzieci, które na pewnym etapie rozwoju mają jakieś problemy emocjonalne. Oczywiście one też mogą przyjść na taki trening. Trening ten ma za zadanie wzmocnić naszą regulację emocjonalną i nauczyć nas emocji. Ktoś, kto chce uregulować swój układ emocjonalny, jeżeli tak to można powiedzieć, powinien poznać te emocje. Powinien też znajdować je w swoim ciele, żeby wiedzieć, jakiego typu to jest emocja. Tutaj w tych treningach umiejętności społecznych też bardzo ważny jest nauczyciel czy psycholog, który moderuje te zajęcia, ponieważ z jednej strony mamy uczniów wycofanych, a z drugiej strony w tej samej grupie mogą się pojawić agresorzy, więc trzeba jakoś wyznaczyć odpowiednie zasady zachowania i trzymać się ich. Wyznaczamy te zasady i cele razem z dziećmi, żeby ogarnąć tą grupę. Zazwyczaj są to małe grupy, bo są to grupki, jeden trener, jeżeli jest, to prowadzi od 4 do 6 osób, 4-6-osobową grupę. Natomiast jeżeli jest dwóch trenerów, do 10 osób.
A jak wyglądają w praktyce takie zajęcia? Przychodzą dzieci do takiej grupy i co się zaczyna dziać?
No i mamy różne zabawy, głównie się bawimy, wykorzystujemy tutaj elementy dramy, prace plastyczne, budujemy na przykład most szczęścia, po którym później przechodzimy, tak? Na przykład z jednej wyspy do drugiej. Wyobrażamy sobie wiele rzeczy też.
Jakieś tematy, których uczą się dzieci na takim treningu?
No właśnie uczą się rozpoznawać emocji, radzić sobie z trudnymi sytuacjami.
Ale co to są jakieś scenki takie z życia, że na przykład, nie wiem, ktoś opowiada o sytuacji, którą miał na przykład w szkole i bierzemy to na warsztat i całą grupą przepracowujemy?
Tak. Oczywiście dzieci mają prawo też powiedzieć o swoich problemach. To też jest tak jakby jeden z aspektów terapii. Natomiast ja również przygotowuję im karteczki z jakimiś sytuacjami trudnymi. Na przykład zostałeś odizolowany od grupy, jak masz się zachować?
Prawda?
Czyli na przykład jak dzieci, nie wiem, nie lubią kogoś w grupie i mówią: odejdź, ty się z nami nie bawisz, dzisiaj gramy tylko bez ciebie, tak?
I dzieci... Dokładnie, nie musi tak być zawsze. Może tak być nawet po raz pierwszy komuś się tak zdarzyć, tak? Bo miał inne zdanie. I wtedy dyskutujemy na ten temat. I dzieci wymyślają sposoby, jak się zachować, jak się zwrócić do tej grupy, czego nie robić, co robić.
Czyli chodzi o to, żeby po prostu czuły się lepiej w takiej sytuacji, która jest dość trudna i potrafiły na nią reagować w sposób, nie wiem, nieagresywny, ale taki, żeby rozwiązać ten konflikt, który być może powstał między rówieśnikami, tak?
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Mhm. Tak, i w ten sposób też eliminujemy agresję, prawda? Bo któreś z dzieci mogłoby powiedzieć, no zacząłbym kogoś kopać, tak?
Mhm. I uczymy się tego, że kopanie to nie jest nic dobrego, tak?
Wtedy dopytujemy, nie jest nic dobrego, oczywiście, i że z tą złością trzeba sobie radzić. Do tego też służy terapia oddechowa. Też robimy taką terapię oddechową na treningach umiejętności społecznych.
A jak to wpływa na późniejsze relacje też w szkole? No bo rozumiem, że jak się poznamy różnego rodzaju działania emocji, tego jak reagujemy na te emocje, to przekłada się to później też na nasze koleżeńskie relacje z innymi.
Mhm. Tak, po takim treningu, po kilku zajęciach najczęściej nauczyciele zauważają, że to dziecko jest spokojniejsze. Oczywiście sam TUS nie wystarczy, jeżeli dziecko ma ADHD. Współpracujemy wtedy też z rodzicami, żeby oni też zadbali o to, żeby pójść do odpowiedniego specjalisty, żeby dziecko brało leki w jakimś tam okresie czasu regularnie, żeby to nie była taka spontaniczna pomoc, tak? Raz, raz bierze leki, raz nie bierze. Tutaj wszystko musi współgrać. Sam trening czasami nie wystarczy, jeżeli to są zaburzenia rozwojowe.
A jak rodzice mogą wspierać uczestników treningu? W jaki sposób?
Ja staram się rozmawiać z tymi rodzicami. Raz na miesiąc mam takie konsultacje 10-minutowe, gdzie rozmawiam o postępach dziecka, gdzie sugeruję, co jeszcze można by było zrobić w danym przypadku. I rodzice są mi za to wdzięczni. Rodzice też się wypowiadają na temat tego dziecka, jak na przykład po 10 zajęciach treningu umiejętności społecznych dziecko się zmieniło, czy jest spokojniejsze, czy lepiej przesypia noce, bo wiadomo, jak ktoś ma ADHD, no to też mogą być problemy ze snem.
A jak często odbywają się takie zajęcia?
Raz w tygodniu.
Mhm. I to zdecydowanie wystarczy.
I trwają 50 minut.
Super. No to zapraszamy i odsyłamy w Opolskiem, gdyby ktoś chciał z tobą popracować w Ozimku.
W Ozimku.
Jak można się skontaktować z tobą, powiedz?
Jestem na znanym lekarzu. Na Facebooku. Myślę, że po imieniu i nazwisku każdy mnie znajdzie.
No to wpisujemy Joanna Rycerz w takim razie, a ja ci bardzo, Joanno, dziękuję za te wszystkie informacje. Psycholożka, anglistka i trenerka treningu umiejętności społecznych była moją i państwa gościnią. Dziękuję. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro.
Dziękuję również.
Do usłyszenia, do zobaczenia.